Dzień dobry Państwu. Witamy Państwa w Narodowym Forum Muzyki. Bardzo się cieszę, że tak licznie Państwo przyszliście. Będziemy chcieli dzisiaj poinformować o dniu uroczystego otwarcia Narodowego Forum Muzyki i w tych najważniejszych wydarzeniach, które, które tutaj będą miały miejsce. Pan prezydent Rafał Dutkiewicz, bardzo proszę.
Dzień, do, dzień dobry Państwu. Za chwileczkę Andrzej opowie Państwu o programie. Bardzo dziękuję, że Państwo tak licznie, tak licznie przyszli i słusznie, bo będą rozlosowywane bilety na, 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 na otwarcia. Jak Państwo wiedzą, zbliża się ten moment, zaraz powiemy, kiedy to, kiedy to będzie, ale zanim jeszcze będzie, to będzie też kilka takich koncertów testujących budynek, ponieważ jesteśmy pewni, że będzie znakomita, znakomita akustyka. Tym niemniej salę trzeba dostroić z udziałem różnych zespołów orkiestrowych i z udziałem publiczności. Tak? Musimy napełnić salę, żeby wiedzieć, jak ona brzmi i wtedy będzie, będzie dos-, dostrojona. Ja chciałem bardzo podziękować, podziękować Ministerstwu, Urzędowi Marszałkowskiemu za współpracę także w dziedzinie finansowej, jeżeli tak mogę powiedzieć. Mój świętej pamięci proboszcz mawiał, miał taką uniwersalną intencję mszalną, która głosiła z podziękowaniem za odebrane łaski, z prośbą o dalsze. I ta sama intencja odnosi się do sponsorów. Bardzo serdecznie pozdrawiam. Już tu, już tu dwie wspaniałe, dwie wspaniałe polskie, polskie firmy, P K O i K G H M. Bardzo serdecznie pozdrawiamy. Któryś ze sponsorów, który chce zostać sponsorem, nie wymienię jego, nie wymienię jego nazwy do, do czasu, aż nie podpisze zobowiązania, obiecał Andrzeju kupić fortepian, także bardzo się, bardzo się cieszę. Kto, ktoś, kogo oprowadzałeś ostatnio, tak się na pewno domyślasz. I to tyle z mojej strony, bardzo Państwa serdecznie pozdrawiam. To mogę teraz, Andrzeju, powiedzieć, czy ty chcesz powiedzieć, że to... Czy ja mogę powiedzieć, czy ty chcesz powiedzieć, że to będzie czwartego września? O to, o to, o to chciałem zapytać. czwartego, czwartego września. Bardzo serdecznie Państwa zapraszamy czwartego września, już wiemy, już wiemy, już wiemy na pewno. Stoi jeszcze bardzo duży zakład z panią minister o to, bo jak Państwo wiedzą, jak Paul McCreesh nagrywał W kościele Marii Magdaleny swoje wielkie wykonania, to musieliśmy na chwilę wstrzymywać ruch tramwajowy. Prawda? Ta sala jest tak zbudowana, że, że nie trzeba będzie wstrzymywać ruchu tramwajowego, a prawdę powiedziawszy stanął duży zakład z panią minister kultury o to, czy, czy drgania tramwajowe się przeniosą. Jak się nie przeniosą, to myślę, że pani minister też kolejny fortepian kupi, o czym mówię publicznie. Andrzeju, bardzo proszę.
To dla nas no, bardzo, bardzo wyjątkowa chwila. Ogłaszamy dzień otwarcia Narodowego Forum Muzyki. To jest dzień, w którym pokolenia artystów, muzyków wrocławskich, o którym marzyły, o którym, na który bardzo czekają. Też to jest dzień, na który czekają melomani, wrocławianie i, i goście, które, którzy przyjeżdżają do Wrocławia. Chcę powiedzieć, że, że no niezwykła radość, że, że mogę ogłosić ten dzień. Jestem pewien już, że, że, że szczęśliwie ta inwestycja się zakończy. I też chcę podkreślić, że to jest, to jest taki, taka, bym powiedział, praca drużynowa bardzo. Od samego początku za tym projektem, w czasach, kiedy śmiano się trochę z, z, z tego pomysłu i w ogóle nikt nie wierzył, że to będzie możliwe, stoi pan prezydent Rafał Dutkiewicz i teraz strasznie chciałbym podziękować, że mogę brać udział tutaj w przygodzie mojego życia, tak, że tutaj z osobami, z którymi współpracuję, z moimi najbliższymi współpracownikami dalszymi, później architektami, a później akustykami i wreszcie pracownikami, którzy jakby swoimi rękoma to dzieło wykonują, że możemy to robić. Jest to niezwykła dla nas chwila. Także panie prezydencie, bardzo, bardzo dziękuję. I teraz cóż, no teraz by wypadało powiedzieć, co się tutaj będzie działo. Podam niektóre tylko daty i niektóre koncerty, które się odbędą. Kompletny plan pierwszego sezonu i, i wszystkiego tego, co będzie się działo w dwa tysiące szesnastym roku, przed, przed wakacjami ogłosimy i Państwa zapraszamy. Na zdrowie. Proszę Państwa, ósmy, czternasty, dwudziestego sierpnia to koncerty testowe. Będziemy zapraszać na te koncerty Mieszkańców Wrocławia, ale chcielibyśmy według pewnego klucza zapraszać, a więc na pewno będą zaproszeni wszyscy taksówkarze, pracownicy hoteli, restauracji wrocławskiej, przewodnicy miejscy, Straż Miejska, a również młodzież, dzieci z rodzinami, którzy we Wrocławiu będą spędzać w sierpniu wakacje. Chcemy ich tutaj zaprosić na te trzy kolejne koncerty. Być może zrobimy jeszcze jakiś dodatkowy, gdybyś, gdyby taka potrzeba zaistniała. A potem czwartego września otwarcie. Wystąpią nasze zespoły. Tu widzimy, widzę muzyków naszych, inspektorów, koncertmistrzów. Chcemy, aby to było też ich święto, a więc pierwszego dnia chór, Orkiestra Symfoniczna Filharmonii, Orkiestra Leopoldinum, Orkiestra Barokowa. Te zespoły wystąpią. Koncert będzie krótki i chcę powiedzieć, że już mamy wielu, wiele osób, które mają w ręku zaproszenia na ten koncert, ponieważ postanowiliśmy, że większość miejsc na tej sali zajmą osoby, które regularnie chodzą do nas na koncerty, do tej starej, no nie tak pięknej, nie, nie tak okazałej sali. Odbywają się po każdym koncercie konkursy i można już dzisiaj stać się właścicielem zaproszenia na otwarcie. Rezerwujemy trochę oczywiście zaproszeń również dla naszych gości. A później Wratislavia Cantans i z koncertów, które mogę już zdradzić, ósmego września. ósmego września Israel Philharmonic Orchestra pod, dyrek-, pod dyrekcją Zubina Mehty i chór Narodowego Forum Muzycznego. Dalej jeszcze w ramach Wratislavii Cantans Trevor Pinnock z Kamer, Deutsche Kammerphilharmonie Bremen, Mario João Pires, fortepian, dalej chór Patriarchatu Moskiewskiego i um, Eight Blackbird z Agatą Zubel, to jest zespół, który regularnie zdobywa nagrody Grammy. Później, proszę Państwa, następne koncerty to dwudziestego piątego października to będzie pierwszy koncert na światowej trasie dla zwycięzcy konkursu Chopinowskiego. Zwycięstwa, zwycięzca konkursu tu we Wrocławiu rozpoczyna swoje e, światowe tournée. Dalej trzynastego jedenastego to koncert muzyki z gier komputerowych. Myślę, że bardzo wyjątkowy. Później wystąpi tutaj również Krzysztof Penderecki, Hélène Grimaud z, z orkiestrą z Bazylei, Wynton Marsalis, Z Jazz at Lincoln Center Orchestra, to jest jedenastego luty. Dalej Christoph Eschenbach, dyrygent wrocławianin, tu się uro-, urodził. National Symphony Orchestra z Waszyngtonu, solistą będzie Lang Lang. Ivan Fischer i Budapesztańska Festiwalowa Orkiestra z naszym chórem osiemnastego marca. Dalej Semion Byczko, Wiener Philharmoniker. Więc mamy komplet w tym roku. Wiedeńczycy co roku bal w Wiedniu oczywiście grają. W tym roku pod dyrekcją Zubina Mehty. Obu, zarówno zespół, jak i solista, jak i dyrygent tutaj wystąpi. I wiele, wiele jeszcze innych artystów. My, my dziennikarzom, myślę, że już mają na swoich skrzynkach mailowych ten komunikat i możecie Państwo jakby niekoniecznie teraz zapisywać, to wszystko u Państwa już jest. Chcę powiedzieć również, że będą koncerty nie tylko muzyki klasycznej. Zapraszamy na taki weekend całe zespoły z Argentyny i tango w, w autentycznym wykonaniu. Będą również inne, inne atrakcje. Proszę Państwa, planujemy na ten sezon kilka bardzo ważnych międzynarodowych konferencji. To będzie konferencja European Festival Association z, z udziałem dyrektorów, szefów festiwali z Europy, Azji i Afryki. Dalej sześćdziesiąta trzecia Międzynarodowa Trybuna Kompozytorów, szóste Europejskie Forum Muzyki, konferencja Pearl, konferencja European Jazz Network. Jeśli chodzi o nowe inicjatywy koncertowe, to chcę podkreślić, że do bardzo bogatego naszego, naszej oferty edukacyjnej, bo Państwo wiecie, rozpoczynamy od edukacji muzycznej prenatalnej, można powiedzieć, poprzez wszystkie grupy wiekowe dojdzie również specjalna oferta koncertów akademickich, będą to tak zwane speaking concerts. Bardzo dobrze, myślę, bardzo dobrze odebrane. Mieliśmy jeden taki koncert w tym roku, w przyszłym roku kilka takich koncertów po to, aby zarówno studenci, nau-, pracownicy naukowi środowisk akademicznych tutaj, akademickich tutaj jak najczęściej, jak najczęściej gościli. Proszę Państwa, tyle. Więcej informacji dzień.
To, to jeszcze, jeszcze powiem jeszcze tylko następujące rzeczy. Po pierwsze, proszę Państwa, dzięki pracom nad salą koncertową, czyli dzięki temu, że powstało Narodowe Forum Muzyki, doczekaliśmy się wspaniałej klasy zespołów muzycznych związanych z naszą filharmonią. To są w tej chwili najlepsze zespoły w Polsce i zespoły liczące się w Europie.
Po drugie, powstały, poszerzyliśmy nasze szkolnictwo muzyczne we Wrocławiu i to są inicjatywy naprawdę bezpośrednio związane z tym, że, że powstaje Narodowe, Narodowe Forum Muzyki, czyli to jest bardzo szeroki, szeroki program. Po trzecie, raz jeszcze wracam do tego, o czym, od czego zaczynałem. To jest projekt robiony we współpracy Urząd Marszałkowski, Ministerstwo Kultury i miasto. Po czwarte, jeden z koncertów, jeden z koncertów poprzedzających, poprzedzających otwarcie Filharmonii będzie dedykowany Solidarności, bo będzie w terminie rocznicowym. Gdyby nie Solidarność i gdyby nie wejście do Unii Europejskiej, to nie moglibyśmy się poszczycić tym, czym się szczycimy, że, że w dwudziestym pierwszym wieku wreszcie budujemy budynki użyteczności publicznej, które klasą dorównują wielowiekowej kulturze Wrocławia. I to jest moim zdaniem bardzo piękne zjawisko, że, że, że jesteśmy już, nie wiem jak to powiedzieć, ale że, że już możemy robić, że możemy robić takie rzeczy. I ostatnia informacja, patrzę na Andrzeja, przemówienia na otwarciu będą bardzo, bardzo krótkie. Będzie głównie koncert.
To tyle. Proszę Państwa, cóż, widzicie Państwo główną salę koncertową. Te białe panele, one za chwilkę będą pomalowane na ciemny brąz. To są elementy suf-, sufitu ruchomego. Będziemy je mo-, mogli opuszczać na dowolną wysokość, projektując kształt wnętrza w zależności od jakby rodzaju muzyki, która będzie tu prezentowana. To takiego rozwiązania nie ma w tej chwili ża-, żadna sala koncertowa w Polsce. A jeśli Państwo spojrzą na ściany na wszystkich piętrach, tam są takie bramy drzwi, które będą otwierane bądź zamykane. Naokoło sali koncertowej jest pusta przestrzeń. Jeśli otworzymy te bramy, wówczas czas wybrzmienia będzie znacznie dłuższy, ponieważ ta przestrzeń pusta jakby zostanie włączona do, jako, jako przestrzeń dla wybrzmienia muzyki. Jeśli będziemy chcieli wytłumić, to, to zamykamy te bramy. Więc ten obiekt jest przy, przy, przystosowany do programu i do potrzeb Wrocławia, do programu ten, tego, który będziemy chcieli prezentować. Wratislavia Cantans, muzyka chóralna, muzyka wokalno-instrumentalna, symfoniczna, ale również koncerty bardziej popularnej muzyki, bo chcemy otworzyć ten obiekt dla wszystkich wrocławian, dla tych, którzy muzykę kochają, więc nie tylko wyłącznie dla miłośników muzyki klasycznej.
Powiedz jeszcze o instalacjach wentylacyjnych, bo to zawsze ładnie odpowiadasz.
E, proszę Państwa, to jest, to jest tak, że Państwo wiecie, że, że im węższa rura i, i mocniej dmuchamy, tym większa szansa, że ta rura zagra, tak? Obserwujecie Państwo w Filharmonii, wąska rurka, trąbka, tak? Um, najwięcej hałasu z insta-, spośród różnych instalacji wywołuje um, oczywiście wentylacja, tutaj jest, tutaj jest klimatyzacja w, w tym obiekcie. Więc tak sala jest zaprojektowana, żeby Przewody te wentylacyjne były jak największej średnicy, żeby powietrze jak najwolniej przez nie szło, a również żeby jak największą liczbą otworów, nie przez jedną kratkę, tak, to powietrze mogło dostać się do sali koncertowej. Pod tymi deskami, a również pod, pod Państwa stopami są takie deski, pod spodem są otwory. Więc, więc powietrze będzie wymieniane poprzez tysiąc kilkaset takich otworów tej wielkości. Myślę, że będzie szło bardzo powoli, ale skutecznie, że nie wydać żadnego fałszywego dźwięku.
I jeszcze jedna informacja dotycząca starej filharmonii, która będzie pełnić w dalszym ciągu funkcję związaną z muzyką. Chcielibyśmy, żeby, żeby stara filharmonia była połączona z nową szkołą muzyczną, która powsta- powstaje przy ulicy Piłsudskiego. Podpiszemy porozumienie informujące o tym, jak sala będzie mogła służyć wszystkim szkołom muzycznym we, we Wrocławiu. Kropka. I jeszcze chcę powiedzieć, że był u mnie wczoraj Zbyszek Preisner, który <clears throat> mówił, że z radością nagrywa z naszą orkiestrą do swoich, do swoich filmów. Najnowszy film zrobi z orkiestrą symfoniczną z Wrocławia. I Preisner twierdzi, że nasza stara filharmonia, jak się ją opróżni z publiczności, jest, ma super akustykę właśnie jeśli chodzi do, do nagrań, nagrań filmowych. Więc prosił, żeby, żeby mogła też w ten sposób funkcjonować. Ja rozmawiałem już z ministerstwem, zgodzimy się, żeby oczywiście, żeby, żeby, żeby tak było. Czyli stara filharmonia będzie funkcjonować jako sala, sala, sala koncertowa, będzie związana z życiem kulturalnym i edukacyjnym Wrocławia.
Pięknie dziękujemy. Zapraszamy czwartego września, a wcześniej na któryś z koncertów testowych również. Do zobaczenia.